Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A właściwie to jeszcze dzisiaj, w niedzielę drugą wielkanocną, pozdrawiamy się. Chrystus Pan zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Bo dzisiaj ósmy dzień od Wielkanocy, czyli kończymy oktawę zmartwychwstania Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kochani, bardzośmy się zasmuci- stęsknili za wami. I Madzia, i wszyscy my księża. Więc tak bardzo czekamy, abyśmy jak najszybciej mogli się spotkać na modlitwie w kościele. Póki co spróbujmy razem pokłonić się Panu Jezusowi i zaśpiewać. Jezus jest tu, Jezus jest tu. O, wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu. Moi kochani, niedziela druga wielkanocna ma swoje różne nazwy. W dawnych czasach, gdy ja jeszcze byłem mały, to tą niedzielę bardzo często ludzie nazywali niedzielą przewodnią. Drugą nazwą była Niedziela Biała. Dlaczego biała? Ponieważ ludzi starszych i dzieci i wszystkich chrzczono tylko Wielką Sobotę, Wigilię Paschalną, właściwie we Wielką Noc. I ci ochrzczeni w białych szatach, tak jak ksiądz ma, chodzili przez cały tydzień, tak, przez całą oktawę, do niedzieli właśnie przewodniej. I tę niedzielę dlatego też nazwano Niedzielą Białą, od koloru ich szat. W roku dwutysięcznym święty już dzisiaj Jan Paweł drugi ogłosił tę niedzielę jeszcze jednym tytułem: Niedziela Miłosierdzia Bożego. I dzisiaj będziemy wiele słyszeli właśnie o Bożym Miłosierdziu. Ale to nam opowią, opowiedzą księża yy, w dalszej części tego nagrania. Ja mam tylko jedną sprawę. Kochane dzieci, yy, od kilku dni no mamy wszyscy obowiązek, jak wychodzimy z domu, chodzić w maseczkach. Tak jest, Madzia, założymy jej na ucho. Tak.
I my troszkę jak Madzia musimy chodzić. Księża też, tylko w kościele, przy liturgii jesteśmy z tego zwolnieni. Dlatego pamiętajmy, jak wychodzimy na spacer z rodzicami, żeby ten obowiązek przestrzegać. Tyle moich pozdrowień. Madzia będzie dalej uczestniczyła w tym. Ta maseczka dla Madzi to żart, bo na kotka nie musicie ubierać maseczka ani na pieska, ale wy musicie o tym pamiętać. Księża też i wszyscy, i rodzice. Księża, jeszcze raz powtarzam, tylko przy ołtarzu. A więc ja was serdecznie pozdrawiam i słuchajcie uważnie dalej o liturgii i o wymowie dzisiejszej niedzieli.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie razem z naszą owieczką Madzią, która już wita Was dzisiaj drugi raz. Kochani, dzisiaj ciekawa Ewangelia o tym, jak Pan Jezus po swoim zmartwychwstaniu przychodzi do zebranych uczniów i mówi im: pokój wam, pokój wam. Ale co się okazuje, że wśród tych uczniów, wśród apostołów nie ma jednego z nich, nie ma Tomasza. I kiedy inni apostołowie mówią Tomaszowi, że widzieliśmy Pana, że On żyje, że zmartwychwstał, to on im mówił, to on im mówi takie słowa: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. Takie smutne słowa mówi apostoł Tomasz do swoich braci innych apostołów. I, kochani, osiem dni później Pan Jezus znowu przychodzi do apostołów. Tym razem jest już z nimi święty Tomasz. I znowu im mówi: pokój wam. I mówi do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. I teraz Tomasz już wierzy. Tomasz już mówi: Pan mój i Bóg mój. A Jezus odpowiada mu słowami: uwierzyłeś dlatego, ponieważ mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Kochani, z dzisiejszej Ewangelii możemy wyciągnąć dwie ważne sprawy. Do pierwszej nawiązuje nasz obrazek. Błogosławieni, którzy uwierzyli. Popatrzcie, nikt z nas, chyba nikt z nas nie widział Pana Jezusa tak, jak widzieli Go apostołowie po Jego zmartwychwstaniu.
Ale Pan Jezus mówi, że nawet jeśli mnie nie widzieliście, to jesteście szczęśliwi, jeśli uwierzycie, że ja zmartwychwstałem. A druga ważna rzecz, którą możemy z dzisiejszej Ewangelii wyciągnąć, to to, że Pan Jezus zarówno za pierwszym razem, jak przyszedł do apostołów, jak i za drugim razem, pokazał im przebite ręce i przebity bok. Czemu Pan Jezus pokazuje uczniom przebite ręce i bok, kochani? Żebyśmy zawsze pamiętali, że bardzo nas kocha i żebyśmy pamiętali, jak miłosierny jest Pan Bóg. Jest tak miłosierny, że dał swojego Syna, żeby cierpiał, umarł, ale potem zmartwychwstał po to, żebyśmy mieli życie. I kochani, dzisiejsza niedziela, Niedziela Miłosierdzia Bożego, właśnie o tym mówi. I o miłosierdziu Bożym, kochani, sobie parę słów powiedzmy. Co to oznacza, że Bóg jest miłosierny? Bóg jest miłosierny oznacza to, że jest przychylny człowiekowi, że jest życzliwy człowiekowi, że potrafi się zmiłować nad człowiekiem, że współczuje człowiekowi. W księdze Ozeasza, w takiej bardzo starej księdze ze Starego Testamentu, czytamy, jak Bóg mówi do ludzi: byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę, schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Czyli Pan Bóg jest jak dobra, kochająca matka, która bierze swoje ręce, która bierze swoje dziecko na swoje ręce, przytula, ucałuje i jeszcze do tego nakarmi. I kochani, Pan Jezus poprzez swoje przebite ręce, nogi i bok pokazuje nam, że jest obliczem miłosiernego Boga. On nam wskazuje na, mił- na miłosiernego Boga. Ale żebyśmy o tym nie zapomnieli, Pan Jezus ukazał się pewnej siostrze. Ukazał się pewnej siostrze i kazał namalować obraz. Jesteśmy w naszej kaplicy. Jest z nami też ksiądz Michael, którego serdecznie wraz z owieczką witamy. Jesteśmy w kaplicy, która przypomina w szczególny sposób właśnie o miłosierdziu Bożym, dlatego że mamy tutaj trzy obrazy, na których są przedstawieni siostra Faustyna, Pan Jezus Miłosierny i Jan Paweł drugi. I o tych postaciach opowie nam trochę ksiądz Michael.
Szczęść Boże, witam Was, kochane dzieciaki. Na początku Wam chciałem krótko przybliżyć postać świętej siostry Faustyny. Jest to polska kobieta, która żyła ponad sto lat temu. Urodziła się w tysiąc dziewięćset piątym roku, zmarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, żyła niedługo trzydzieści trzy lata.
Pomimo tego, że żyła niedługo, jej życie było niezwykłe. Otóż ta polska święta kobieta miała niezwykły dar. Widziała za swojego życia wiele, wiele razy Pana Jezusa. Pan Jezus ukazywał się jej i zawsze miał coś ważnego jej do przekazania. Gdy już wielokrotnie pokazywał się siostrze Faustynie, zapragnął i poprosił ją, aby zawsze wszystko, co od niego usłyszy, zapisywała, zapisywała w swoich zeszytach. Dzisiaj takie zeszyty zostały wspólnie połączone i są do kupienia jako książka pod tytułem Dzienniczek Świętej Siostry Faustyny. Każdy z nas, kto kupi taką książkę, czy ma w domu, będzie mógł przeczytać, co Pan Jezus mówił siostrze Faustynie. A mówił tam między innymi o tym, jak bardzo nas kocha.
Księże Michaelu, a za nami widzimy bardzo intrygujący obraz Jezusa i na dole napis Jezu, ufam Tobie. Czy mógłbyś nam parę słów o tym obrazie opowiedzieć?
Jeżeli chodzi o napis Jezu, ufam Tobie, to Jezus zapragnął, żeby ten napis zawsze był obecny na tym obrazie, gdyż zawsze ma ten napis nam przypominać, że mamy Jezusowi ufać. Zawsze, kiedy mamy jakiś problem, jakieś trudności, mamy przyjść do Niego i przed tym obrazem się pomodlić, a z pewnością będziemy czuli Jego obecność i Jego wsparcie. Dalej niezwykły gest ręki. Jezus zawsze ma rękę tutaj uniesioną i pokazuje nam, że pragnie nam błogosławić, życzyć nam dobrze. Ale też niedawno wyczytałem, że gest ten oznacza, że Jezus pragnie nam nas rozgrzeszać. Jezus zawsze pragnie nam odpuszczać grzechy, jak to czyni właśnie ksiądz, jak to czyni ksiądz w konfesjonale, kiedy sam dźwiga, podnosi rękę i nas rozgrzesza. Dalej musimy zwrócić uwagę na dwa promienie wychodzące z serca Jezusa. Biały promień oznacza dwa sakramenty, Chrztu Świętego i pokuty, sakramenty, które odpuszczają nam grzechy, natomiast czerwony, czerwony promień oznacza Eucharystię, czyli to, że Jezus pozwala nam się z Nim jednoczyć. Musimy jeszcze zobaczyć na dłonie i stopy Jezusa, które są odkryte. Jest to zrobione celowo. Jezus pragnie, byśmy zawsze patrząc na dłonie i na Jego stopy, widzieli Jego rany. Kiedy każdy z nas będzie patrzył na Jego rany, będzie zawsze widział miłość, że On dał się przybić z miłości dla nas. I ostatni, może najmniej zauważalny element tego obrazu jest to, że Jezus jest ciągle jakby w ruchu. Jest w takim kroku, że idzie w naszą stronę. Jezus chce nam pokazać, że zawsze jest tym, który pierwszy wyciąga do nas rękę. I pragnie, byśmy do Niego przyszli. On zawsze na nas czeka, tak jak ksiądz w konfesjonale. Tak samo my mamy do Niego przyjść.
Księże Michaelu, a w naszej kaplicy oprócz obrazu siostry Faustyny i Pana Jezusa Miłosiernego mamy jeszcze obraz Jana Pawła drugiego. Dlaczego?
Obraz ten jest tutaj obecny, gdyż Jan Paweł drugi w dwutysięcznym roku ustanowił właśnie tą niedzielę, pierwszą niedzielę po Wielkanocy, jako Niedzielę Bożego Miłosierdzia. W dzienniczku święta siostra Faustyna zapisała, że Jezus zapragnął, aby pierwsza niedziela po Wielkanocy była właśnie świętem Bożego Miłosierdzia. I ta niedziela tak się nazywa, gdyż Jezus w tą niedzielę pragnie nam przebaczać wszystkie nasze grzechy. Pragnie każdemu, kto pójdzie do spowiedzi, przebaczyć wszystkie grzechy, a następnie, gdy przystąpi do Komunii Świętej, nie tylko oczyścić nas z grzechów, ale także darować nam wszystkie kary, na które zasłużyliśmy poprzez właśnie te nasze grzechy.
Kochani, kończąc już nasze wideo, chcę jeszcze powiedzieć, że wczoraj zakończyliśmy nowennę do Miłosierdzia Bożego. Codziennie odczytywaliśmy słowa, które Pan Jezus kierował do siostry Faustyny i modliliśmy się koronką do Miłosierdzia Bożego. I dzisiaj też chcemy się pomodlić właśnie do Miłosierdzia Bożego aktem zawierzenia miłosierdziu Bożemu całego świata, który został ułożony przez Jana Pawła drugiego. Chcemy się modlić za cały świat, szczególnie w tej sytuacji epidemii, w której się znaleźliśmy. Za wszystkie osoby chore i te wszystkie, które się nimi opiekują.
Akt zawierzenia światu miłosierdziu Bożemu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w, to, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Bardzo Wam, kochani, dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Pozdrawiajcie waszych rodziców, dziadków i babcie. A na koniec myślę, że możemy poprosić księdza Michaela o błogosławieństwo dla nas na całą niedzielę i na cały przyszły tydzień.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Trzymajcie się. Pa, pa.